Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Jak zawsze znajdujemy się w grze Shakes and Fidget, tylko że tym razem znajdujemy się na moim nekromancie na serwerze europejskim o numerze osiem. Tak, zrobiłem sobie nekromantę, stwierdziłem, czemu by nie, w sumie to namówił mnie do tego byle. Pozdrawiam cię serdecznie, wariacie. Żebym sobie zrobił właśnie tą profesję i ją przetestował na tym świecie. Nie mam pojęcia, czy będę grał tutaj długo, czy też nie. Aktualnie gildia zapowiada się całkiem spoko, więc wydaje mi się, że będę mógł tutaj zostać na dłużej. Ponieważ zrobiłem gildię, tak jak właśnie już tutaj wam mówiłem, z Shonettim, który jest niezłym świrem, bo już wbił dwusetny poziom. Yy, oprócz tego mamy tutaj Akirę. <clears throat> Przepraszam bardzo, głos mi się łamie, jak wspominam o tym użytkowniku, który wydał dość grube tysiące grzybów, żeby wbić taki poziom, jaki ma aktualnie, bo chyba był jednym z tych topowych graczy na początkach serwera, który osiągnął jakiś tam dany poziom. No i oprócz tego oczywiście mamy kogo? Naszego ukochanego Zakreble, którego również pozdrawiam, i mojego dobrego ziomka Byle, którego również pozdrawiam. Tak jak mówiłem, razem z chłopakami sobie tutaj zrobiliśmy gildyjkę i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie wiem, jakim cudem ten Shonetti już ma dwusetny poziom. Jest niezłym świrem. Ja, jak widzicie, sobie tutaj koczuję ze sto szóstym poziomem, ponieważ chciałem po prostu sobie odblokować menadżera areny, żeby już te runki się powoli zbierały. To też sobie tam ogarnę za chwileczkę. Ale co tutaj mam wam do przekazania? To jest Black Friday, jaki do nas zawitał, a wraz z nim specjalne pakiety, które w sumie za chwilę wam się tutaj wyświetlą. I tak to się właśnie prezentuje. To są te nasze pakieciki, jakie możemy sobie zgarnąć. Oprócz tego, wiadomo, mamy przecenę na grzybki aż trzydzieści trzy procent. W sensie nie przecenę, a raczej więcej do doładowania razem z grzybkami. Jeżeli chcecie mnie wesprzeć, to zachęcam Was do wejścia sobie na nasz oficjalny webshop, który znajduje się właśnie tutaj, w tym tutaj rogu lewym. Wchodzimy, naciskamy login, przenosi nas tutaj do webshopu. W sumie zaraz sobie to zobaczymy. Jesteśmy właśnie w tym webshopie i tutaj mamy specjalne pakiety. Jeżeli ktoś chce mnie wesprzeć, to po prostu klikamy, wpisujemy tutaj kod twórcy Sadeg i przechodzimy do płatności. Tak właśnie to będzie wyglądać i przechodzimy tutaj sobie do płatności. Ja aktualnie sobie teraz tego nie kupię, dopiero jak wrócę z pracy, to postaram sobie coś tutaj przyfarmić, żeby coś podlewelować. Jak na razie mamy siedemset czterdzieści cztery grzyba do wywalenia, więc wydaje mi się, że bez problemu je tutaj zniszczymy.
Tak więc ja się teraz delikatnie przebiorę, mam nadzieję, że chociaż broń sobie wymienię i widzimy się za momencik już po sprawdzeniu S F Toolsa. Dobra, ja już jestem po sprawdzeniu S F Toolsa i zaraz będziemy klikać lochy, ale zapomniałem Was poinformować o eventach, jakie aktualnie są w naszej tutaj grze. Tak więc, y, możemy to świętować właśnie tym czarnym piątkiem, czyli tą promocją trzydzieści trzy procent więcej, y, na grzybki. Oczywiście epickie szaleństwo zakupowe, co też, y, pomoże nam tutaj sprogresować. Tango w twierdzy, gdzie lecą same wielkie klejnoty, co z kombem na Black Friday, czyli same szare klejnoty, jest niesamowitym boostem jak na start tego serwera. Y, akordowa awantura, czyli mamy pomijanie misji za darmo, prawdziwa profuzja P D, czyli wiadomo, Expik razy dwa, złote zbiory, e-, gold razy pięć i sterylne sedesy, y, czyli większa aura za spłukiwanie itemków w kiblu. Dobra, nie ma co. Tutaj sobie poulepszajmy te itemki, może razy dwa czy coś, bo i, o, tutaj mam razy pięć, nawet niezły świr ze mnie jest. Musiałem to kliknąć chyba po dwóch wojakach czarnych. Poulepszamy sobie to razy dwa na początek, bo nie widzę sensu, żeby więcej, bo i tak to będziemy za jakiś czas wymieniać. Ale jak na razie mamy sto procent szans tutaj na tego wariata, więc wydaje mi się, że na lajcie go klikniemy, tak jak myślałem. sto siódmy poziom już mamy wbity. Smok obłędu też nam powinien siąść elegancko, pyk, następny. To już jest, wjeżdżam, rozjeżdżam, mi się wydaje. Po prostu. Teraz tylko tego wariata przeklikać elegancko i możemy sobie wymienić trinkecik. Oczywiście, że go sobie wymienimy. To sobie wywalamy, to sobie też w sumie wywalamy, bo już nie ma rozmontowań. Szkoda, że nie ma znowu, yy, tego kocioła w kuźni. I zagarniamy sobie tutaj nasz szary klejnocik. Dobra. I ulepszamy sobie to razy dwa. Cyk. I teraz jak wygląda sytuacja z naszymi lochami? Awansuj na poziom sto dziesiąty. Podczas zadania. No to sprawdźmy sobie podczas zadania. O, i mamy kluczyk elegancko. Pomijamy sobie darmowe pomijanie misji. Ratuje mi życie, bo tak jak widzicie mam tylko dwie klepsydry X D. Dobra, wchodzimy tutaj i robimy pogrom. Może byśmy dali coś w staty w sumie. Bo raczej już grzybów za bardzo nie mam, żeby się przebrać. Tak do pięćdziesięciu koła bym się zjechał chyba. O, do dwudziestki. Pyk, tutaj też dwa. Elegancko. Dobra. I wchodzimy w nasze lożki elegancko. I oglądamy. Powiem wam tak. Ten piesek, co jest przywoływany na nekromancie, jest strasznie broken. Ponieważ wchodząc w lochy, przeciwnik dawał mi cały czas uniki. Ja miałem już chyba, nie wiem, z dziesięć K H P. Wyleciał piesek i zabił przeciwnika na strzała, więc pokczam widzowie. Pozwólcie, że napiję się kawki.
Ach. Kawa jest to pyszna mikstura sporządzona przez moją ukochaną żonę. Cyk, elegancko. Ale tutaj lecimy z nimi. Hashtag łatwo, guys. Nekromanta pokczam. No nie gadajcie, że ja zamykam ten loch na strzała. O nie, bo on pieska mi przywołał. No i elegancko siadł. Pyk, co my tutaj mamy? Plus osiemnaście, to na razie możemy sobie zostawić. To jest do wywalenia, to też i to też. Dobra. Co by tu dalej było? Zaatakujmy sobie w sumie tutaj jakichś wariatów, bo nie ma co. Muszę sobie farmić, żeby mieć na dyszce i podziemia niedługo już odblokować. Wiecie, trener z boostem do ciosu krytycznego to jest coś, na co czekam bardzo mocno. Też nie skipuję w sumie tego za golda. Dobra, skipniemy z dwa razy, niech, niech mają, nie? Dobra, pyk, tajny magazyn. Coś mamy? Oczywiście, że nie. Ile potrzebujemy tutaj? O, myślę, że dzisiaj już pójdzie normalnie na dziesiątkę. I szukamy klejnocików. Pyk. Dobra. Co my tutaj dalej mieliśmy, nie? Następny loszek. Tego wariata jeszcze nie klikniemy. Dobra, sprawdźmy, czy tutaj pójdzie tak łatwo. Czy tutaj już będą problemy. Oj, tutaj są straszne problemy, widzę. Ale nieważne. Sprawdźmy sobie w sumie tą walkę. Wieża odblokowana. Pyk, pyk, pyk. Pójdzie czy nie pójdzie? Coś się tutaj zablokowało. Trudno. Yy, sprawdźmy sobie w sumie tą walkę, jak to wyglądało. Co tutaj zrobiło robotę? Czy ja, czy jednak Hound? <clears throat> O, tak jak mówiłem. Houndcik bardzo ładnie bije damage. No i Houndcik tam w sumie tutaj pomógł, bo strzelił kryta za jeden milion. A sprawdźmy sobie, jak tutaj z tym wariatem pójdzie. Aha, elegancko. Też sobie lubię oglądać te walki po prostu tego nekromanty, nie? Tak szczerze. No i ten golemik też jest spoko. Ostatnio miałem takiego farta, że wszystkie cztery na cztery mi po prostu zablokował przeciwników ciosy. Elegancko, tak jak mówiłem, kryt tego pieska jest po prostu przekozacki. Pewnie dostanie nerfa za niedługo. Dlatego cieszmy się z nekromanty, dopóki jest jaki jest. Padł. Następnego też. Później sobie zobaczymy te waleczki w sumie, bo o, tornadem sobie jeszcze też dobijemy levelek. Czemu ja tego nie mogę przesunąć? Co jest grane? Czyżby portal mi to blokował? Nie mogę sobie przesunąć. Czemu? Dobra, robimy reloga w takim razie. Czemu nie mogę tego przesuwać? Halo! Coś się tutaj ewidentnie zbugowało, guys. No i nie mogę poklikać tornada. Przykre. sto trzydziesty trzeci poziom, pyk. Dajemy dalej tutaj tych wariatów. sto trzydziesty piąty. Jakbym wbił sto pięćdziesiąty dzisiaj, to trochę pokczamp chyba, nie? Czy nie? Czy tutaj już trzeba się przebrać? Chyba tutaj trzeba się już przebrać, co? Wiedziałem, że jak się troszeczkę ucieszę. Plus dwadzieścia dziewięć w sumie. <laughs> Dobra, oleć to. Może poleci coś na trzy główne statystyki.
No tutaj jakiś ten, plus trzydzieści pięć, bo to jest na trzy główne i tylko za samego golda, PogChamp. O, dobry rozrzut. Kurde, guys. No powiem wam tak. Mocne. Dodaj miejsce na klejnocik bez dwóch zdań. Tutaj sobie odzyskamy nasz klejnocik. Pyk. I cyk. Coś wspaniałego. Dajemy sobie oczywiście w golda, bo tam, znaczy w tego winta, bo tam mamy chyba maga. Damy do cztery tysiące sześćset, czy tak średnio? Chyba tak średnio. Dobra, na razie sobie zostawmy, bo ja muszę też mieć golda później, w razie czego. Dobra, no ale teraz ten pan to musi paść, bez dwóch zdań. Jeszcze sobie to ulepszmy w sumie. Razy pięć, nie, razy trzy niech będzie. Niech stracę i tak niedługo Hellevator, w ogóle ten serwer. Dobrze, że nie trafił tak, że jest Hellevator, legendarny loch i wszystko naraz. Sam fakt, że mamy tutaj czarne klejnoty, nam dał bardzo, ale to bardzo dużo. I tutaj ten maguś nam padł. No, odblokowaliśmy strefę mroku. Tak naprawdę to jej nie odblokowaliśmy. Nie wiem, co się dzieje, że mi to tutaj nie chce przeskakiwać w żadną stronę. Dziwne, mam nadzieję, że później się to ogarnie, bo jednak chciałbym trochę tego levela sobie dobić tym tornadem. Nie będę oszukiwał. Dobra, zamykamy ten loszek. A może nie. Tamten padł nam tak ładnie, ten nie chce. Też tam padł. Tą walkę sobie zobaczymy, jeżeli go pokonamy oczywiście. Mam nadzieję, że go przeklikamy po prostu. Nie chce mi się sprawdzać na niego procentów tak naprawdę, bo wydaje mi się, że są całkiem spore. Albo dobra, wiecie co, sprawdzę te procenty, bo później mnie zjecie w komentarzach. Zaraz jestem. No i dobra, jesteśmy z powrotem, witam serdecznie. Mamy na niego aż pięć procent, więc on też jest do klepnięcia, że tak powiem. Po prostu trzeba go przeklikać. Wydaje mi się, że tutaj już zużyję te grzybki, co mi zostały i tyle. Tylko fajnie by było, żeby on padł, nie? Strasznie bym chciał zobaczyć, jak on ginie. Dokładnie sto czterdziesty czwarty poziom został wbity i mamy cyrk grozy. W sumie zobaczmy sobie tą waleczkę, jak ona tutaj wyglądała na tym nekromancie. O, od razu hauncik. Mam nadzieję, że tu jakiś potężny kryt wpadł, dokładnie. Czy wpadną jakieś bloki z golema? Dobrze. Bardzo ładnie. No, hauncik tutaj chyba zrobił robotę. Dokładnie tak. Szkoda, że itemek bez slota. Ale dobra, to wywalamy. To jest do zmianki na pewno. Bo te na wszystkie cechy to tak średnio chce mi się już zakładać. Tak jestem ubrany cały praktycznie w wszystkie cechy. Tylko czemu ja nie mogę, cholerka jasna, wejść tam, gdzie ja chcę wejść? Czyli do Dobra, resetuję gierkę. Widzimy się za chwilę. Dobra, jesteśmy po resecie. Bierzemy tutaj od goblina naszego goldzika. I ciekaw jestem, czy teraz mi się uda. No i teraz jest elegancko. No i klikamy sobie tornadko, wiadomo. A, bo na początku jest cooldown, zapomniałem. No i powoli chyba zbieramy się do końca tego odcinka, bo grzybków za dużo już nie zostało. Niestety. Dlatego powoli, powoli sobie to będziemy klikać. A wam przypominam o tym, że jeżeli chcecie mnie wesprzeć, to wpiszcie sobie ten kod Sadeg przy zakupie grzybka. Ja dostaję z tego pięć procent od da każdej transakcji. Nie jest to dużo, ale jeżeli chcecie mnie wesprzeć po prostu dla samych statystyk w Playa Gamesie, to zachęcam was bardzo mocno. I ogólnie powiem wam tak szczerze, jedną informację, nie wiem w sumie czy mogę już o tym mówić, ale dla was takie exclusive info. Już na początku grudnia dostanę swój własny awatar. Oczywiście nagram o tym odcinek, bo jest to całkiem spory taki gest uznania jak dla mnie ze strony twórców, że dostanę swój własny awatar. Do tego, jak będzie wyglądał ten awatar, jeszcze nie mogę się przyznać, ale powiem wam jedno, no będzie wyglądał kozacko. Dużo było rozmów na ten temat z twórcami gry, żeby to wyglądało jak najlepiej. Każdy szczegół. Postaram się, żeby to było na jak najwyższym poziomie, nie? Oprócz tego będę musiał jeszcze na innych postaciach sobie coś poklikać, ale z tego już raczej nie będę nagrywał odcinka. A wy dajcie znać w komentarzu, czy wasz Hellevator idzie jakoś znośnie, czy też tak jak u mnie średniawka. O, w sumie jeszcze sobie dzisiaj klikniemy troszkę Helka. Zobaczymy, mam nadzieję, że sto pięćdziesiąt, chociaż sobie tutaj dobiję dzisiaj, bo może jeszcze padnie coś. No elegancko, sto czterdziesty siódmy, fajnie by było sto czterdziesty ósmy i cyrkiem grozy sobie to zamknąć. No ale tutaj już problemy Najmana troszeczkę, ale idzie. Jakoś idzie. Dobra, tutaj już widzę, że ten wariat to nie chce się zakręcić za bardzo. Dobra, zakręcił się. Ja sobie sprawdzam szybko procenty na S F Toolsie na Cyrk Grozy i widzimy się za moment. Dobra, tak więc mamy trzy procent niecałe na naszego tutaj klauna z młocikiem. Więc postaram się go po prostu przeklikać za te grzyby, jakie mam i tyle. I zobaczymy, jak ten Hellevator, czy mam jakieś kuponiki, żeby sobie tam poklikać, czy nie bardzo. Fajnie by było, jakby siadł jednak za te pięćdziesiąt grzybów, nie? I wbić sobie sto pięćdziesiąt. A jak nie, to sto pięćdziesiąt sobie dobiję awką i też będzie spoko.
Zjadę się w sumie do dziesięciu grzybka, żeby mi te dziesięć grzybków zostało na ławeczkę. I tyle. I tak spory progres, bo czterdziestu poziomów, więc wydaje mi się, że jest ok. Jest ok. No i chyba nam nie padnie ten wariacik niestety. No trudno. Pyk, trudno. Dobra, wchodzimy w gildię, klikamy sobie Hellevator, odbieramy sobie piekielne żetoniki, mamy piętnaście na piętnaście. Dajcie znać w komentarzu, jaką macie pozycję gildyjną w Hellevatorze. My tutaj mamy dziesiątą, no wiadomo, że też są tutaj spoceńcy. Gildia Freedom i tak dalej. No niestety nie udało mi się za bardzo przyklikać, jestem siódmy w pozycji. Ale co najważniejsze, przegoniłem Byle z levelem. No, Shonettiego już raczej nie dogonię. Chłopak poleciał bardzo mocno. Ja sobie już zostawiam dziesięć grzybków na awkę. Jak dla mnie czterdzieści leveli progresu na moim nekromancie to jest tak czy siak dużo. Wiadomo, że to jest early game i te levele wpadają jak z magicznego kosza. No ale nic, nie pozostaje mi nic innego jak się z wami pożegnać. Mam nadzieję, że zobaczymy się już niebawem w kolejnym odcinku, prawdopodobnie też z Nekromanty. Tak więc dziękuję wam za to, że jesteście, że oglądacie. Trzymajcie się i do następnego. Hej!